Siemanko, z tej strony Wiktornex, to dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z Minecraft y, serwer y, i wróciłem, żeby wam pokazać, co ja tutaj ogarniałem, co Miki ogarniał. Jest ze mną Miki,
Cześć.
czyli główny... What? A, ty, <laughs> dobra. Ja tak mówię, co tu mi na mordę spada, to ty. Naprawiłem to w końcu, bo się znowu zepsuło. <laughs> Przez wodę, którą... Uważaj. Ja! O ja pierdolę. E, pomogę ci jakoś? <laughs> Pomogę ci. Dobra, tam gdzieś woda powinna być. <clears throat> Dobra, <clears throat> ale mi gardło zaschło, dobra. Więc ogólnie ogarnąłem tutaj wszystko. Tutaj usunąłem ten domek taki. Nie wiem, czy nagrywałem z tego odcinek, jak ten domek tutaj był, ale chyba tak. Tutaj dalej moja katana siedzi. Rozjebałem nią pięciu zombie. <laughs> Nie ma tak naprawdę żadnego. Tutaj wszystko ładnie sobie leży. Idealnie łóżko jest tutaj moje. <clears throat> Ale mi się serio głos załamuje. Tutaj mam do enchantów. Jak widzicie. No i tutaj mam y, moje te. No i niestety straciłem jednego shulker boxa. Miki o tym nie wie, bo był akurat wtedy w robocie. Y, straciłem shulker boxa, bo nie miałem miejsca w ekwipunku, a mi do lawy wpadł. Ale dobra, to już nieważne. Co tu jest? Aha, tutaj nie zaznaczone jest. Dobra. Cyk, idealnie. Dobra. No i tak się właśnie prezentuje. Tutaj mam flagi Polski. No i to tyle. Tu jeszcze coś poogarniam, jakieś ładne rzeczy porobię. Ale to już w przyszłości. Tutaj mam takie przejście i tak właśnie wygląda cała. Tu jest fosa, żeby nie przechodziły mi tutaj zombiaki czy coś. No i Miki jest cicho. <laughs> Miki jest <laughs> tak.
Tak.
I jak tam Miki? Na serwerze dużo grasz czy nie?
No ostatnio mało mam czasu, ale staram się grać jak najczęściej. No, poza tym bardzo lubię grać na tym serwerze, no i
<coughs> Kurwa, zakrztusiłem.
to tyle, co mam do powiedzenia.
Kurwa, zakrztusiłem się. Ja pierdolę.
No.
<coughs> Kurwa mać, jebana woda. Dobra. Ogólnie też yy, yy, powiększyłem trochę green screena, ale to tak lekko. Tu jest dalej magnetyzer, tu... <coughs> Kurwa mać, ta woda. E, no i Miki teraz nie wiem, co odpierdala, on tam coś robi. Nie wiem, gdzie, gdzie ty...
Robiłem tam przy tym miejscu do trade'ów z villagerami.
A, spoko.
Już wszystko, teraz wystarczy już tylko przynieść zombie i villagerów i...
Spoko. O! Nie wiem, czy tak naprawdę dzisiaj w odcinku nagrać, bo myślałem, że warto byłoby zrobić odcinek z serwera.
No.
Tak, taki po prostu, po prostu, żeby był, bo ten. I ja widzę, że tutaj wszystkich owiec jeszcze nie zrobiłeś, nie?
E, no nie. O, widzę, s- czyli rozumiem, że jesteś tam przy owcach. No ja teraz poszedłem do ciebie.
Ech, no. X D. Ja bym te owce tutaj przyprowadził już. Tylko że nie ma jeszcze tego dopływu jakby. Wełny.
Mogę pobrać ziemi z twoich skrzynek?
Spoko. Jeżeli w ogóle jakiekolwiek jest ta ziemia. Chociaż mogę ci trochę po...
Bo gdzieś tu...
Mogę ci powykopywać, bo mam najlepszy ten, najlepszy łopatę, jaką mogę, więc...
E, Nie kop, nie kop, nie kop. Nie kop, nie kop.
Dobra, spoko. Tutaj lawa się tutaj kończy. Czemu się pewnie pytacie tutaj kończy? Bo tutaj nie ma sensu jej łączyć, a tak naprawdę właśnie dotąd około mi tutaj mogą przychodzić te potwory tak naprawdę. Tutaj też, tutaj też mi już nie będą przychodzić, a tak to się podpalą. Tutaj bardzo ładne, że zejście Miki zrobił. Mi się podoba. Jest mega fajne.
Gdzie?
E, no do twojej kopalni, czy tam do twojego domku, jak to nazywasz.
A. E, No do mojej kopalni. Domek se może dopiero zrobię, ale prędzej dużą składownię.
Spoko. Ja właśnie taką składownię trochę zrobiłem, ale nie aż tak. Ogólnie nie wiem co...
Tutaj naj...
No. No mów, mów.
Tym zejściem najlepiej się fajerwerkami wylatuje.
No. Ogólnie też nie wiem, co ogarniać na tym serwerze sam z siebie. Bo tak naprawdę trochę głupio, że gramy na serwerze. W sensie dla mnie to może nie jest, dla ciebie to może nie jest głupie, ale dla mnie trochę głupie, że gramy na serwerze, na którym praktycznie nikogo nie ma, tylko ty jesteś. I nie wiem, czy ty to będziesz na przykład kolegom, e, ten wiesz, e, kolegom na przykład e, dawał dostęp.
I koledzy, no i tam, jak będzie im się kiedyś chciało, to...
Tylko pamiętaj, że jak mi rozpierdolą ten zamek, to dostaną wpierdol.
No.
Ile ja go tworzyłem? Miesiąc? Miesiąc w sensie takim, że no z przerwami, nie? A tak to pewnie mi to zajęło z osiem, z pięć godzin nawet nie. Tu pamiętam, że najgorzej było z robieniem e, podłoża, więc po prostu wyłożyłem T N T i wybuchłem to wszystko, bo się wkurwiłem na tą górkę. Bo nie chciało mi się jej tutaj kopać całej. Ogólnie tutaj jest ten cały mechanizm do tego przejścia, jak widzicie. E, to było z takiego kanału, już nie pamiętam jakiego, ale to było z jakiegoś kanału i nie mam pojęcia z jakiego, ale może podlinkuję, jeżeli... Co ty tak popierdalasz? Jaki ty szybki jesteś.
Lag. Lag.
Lag, ale ty u mnie byłeś tak szybki jak mi... Normalnie nie wiem. Ej. Szybkość... O, tutaj bardzo ładne zrobiłem zejście do jaskini mojej. W sensie do kopalni. Tutaj pełno żelaza, złota i byle czego. E, tutaj ładnie sobie... O, wywaliło cię.
Tak.
Ogólnie też ja na przykład na tym serwerze już nie mam co robić. No bo wszystko praktycznie mamy zrobione. Smoka pokonywaliśmy. Nie pamiętam, kiedy to było? Na odcinku Smoka. Yy, nie, nie na odcinku. To było chyba na... Nie pamiętam.
Chyba na live.
Chyba na live'ie. Yy, Smoka tu pokonywaliśmy. Yy, na pewno będzie już niedługo odcinek z tego. Z Sna-, yy, Snapnexa. W sensie to się nazywa tam jeden siedem, Górski jeden siedemnaście. Yy, teraz. Yy, bo już odkryłem End City, już pokonałem Smoka. Więc myślę, że... Nie, nie wiedziałeś, że pokonałem Smoka? O fuck!
Papa?
O fuck!
Papa?
<laughs> Dobra. Ogólnie ten... E, pokonałem Smoka, więc kolejny odcinek będzie z End City, jeżeli w ogóle znajdę. I z szukania... E, z szukania na pewno tego. Elytry, bo elytra jest naprawdę ważna w Minecrafcie. To jest no praktycznie najważniejszy przedmiot, tak według mnie. Bo bez elytry to nikt by się nie ruszył.
Co jest potrzebne?
No elytra jest jednym z najbardziej potrzebnych przedmiotów w grze, no bo bez niej to na przykład słabo się gra, nie? I ogólnie teraz do was pytanie, moi drodzy widzowie, czy tworzyć nową serię Snap y, jeden siedemnaście, czy na przykład, yy, na przykład nagrać yy, odcinek z eksperymentalnego jeden osiemnaście, bo też ma, miałem coś takiego w planach, ale jako iż ten, tak naprawdę mi się nie podoba to jeden osiemnaście, bo widać, że jest po prostu eksperymentalny, to wydaje mi się, że tak naprawdę nie chce mi się zbytnio robić właśnie eksperymentalnym, ale myślę, że takie coś to byłoby ciekawe. I zabrakło mi jednego bloku. Fucking shit. Dobra, jak chcesz.
Jakiego?
Bardzo ładne zejście zrobiłem do jaskini. Jak chcesz zobaczyć tutaj u mnie. Chociaż nie wiem, czy jest takie piękne, piękne, ale jest spoko. O, tutaj sobie ukradnę. O, już się zombiaki gdzieś nie respią, super. O, no i pięknie. No i kto powie, że nie wygląda pięknie? Wszyscy, no ale... O Jezu, jak dawno tego nie pisałeś, spanko. <laughs> Mój Boże. No tak, bo my kilka razy już byliśmy na serwerze. Dobra, już jestem w łóżku. Ogólnie też pomyślałem nad nowymi seriami z Minecrafta i pomyślałem nad speedrunami, w sensie takimi na przykład z kimś czy coś, albo samemu. Tylko to oczywiście bym musiał potrenować, nie? Ale sam z siebie bym zrobił speedrun, żeby nie było Manhunta, jak wyszedł ten odcinek z Ibartem i z, Mik- z e, tym, z Witkiem, który no mm, wyszedł do dupy, ale to już bardziej wina z tego, że my po prostu nie gramy w Manhunta i to tyle. Najgorzej w tym Manhuncie poszło mi, potem był Wituś, a potem był Bartek. Bartkowi najlepiej poszło.
On by nas tak naprawdę ujebał, gdyby nie umarł przez witherowego szkieleta. No ale że umarł, to przegrał. Ogólnie nie wiem, co tutaj ustawić, żeby to ładnie wyglądało. Myślę dalej nad tym. Kurde, nie mam tego. Siekiery mojej. Ale się ubiłem. Dobra. Yy, o, tu jest siekierka. Muszę ogólnie wrzucać te odcinki. Mi się wydaje, że mam za dużo naprzód odcinków i po prostu... Jakby to powiedzieć. No to mi się nie podoba, że mam za dużo naprzód, bo jednak wolę mieć... O, fuck! Wpadłem do lawy. Wpadłem do lawy. Kurna, no wy, wychodź z tej lawy, kurna. Dobra, w końcu. Eee, ogólnie nie lubię tak mieć na zapas mega. Na zapas jest fajnie często, ale mi troszkę szkoda, kiedy robię na zapas i tak trochę, nie wiem, to jest takie uczucie, nie wiem jak to opisać, po prostu nie za bardzo lubię robić na zapas, bo wydaje mi się to już przestarzały ten odcinek, bo ja już wiem, co się tam działo. No i ogólnie takie, wiecie, pierdolenie takie typowe. No ale wiecie jak to jest. <laughs> Nie wiecie, wiem. E, muszę sobie stworzyć te fajerwerki. No i zajebiście. Okej.
To, to nie tylko tobie teraz ktoś do pokoju wchodzi, nie?
No nie dziwię się. Dobra.
Bo przed chwilą mi też ktoś wszedł.
Wiem, słyszałem. Słychać było na nagraniu.
No, zauważyłem, że nie wyłączyłem.
Śmiesznie to brzmiało. Ogólnie też powiem wam, że nie lubię nagrywać naprzód, jak już mówiłem. To jest spowodowane tym, że ja y, nagrywam jakby gameplaye i dla mnie trochę słabo, jeżeli taki gameplay trzymam na przykład y, dwa tygodnie, miesiąc. Bo szczerze mi się ten gameplay wydaje przestarzały, coś może się zaktualizować. I wiem, że na przykład gameplaye z typu Dicey Dungeons to się nie przestarzeją, nie? Albo na przykład z F N F-a, no bo mod to mod, tak? Nagrywam to nagrywam. No ale no niestety mi tak ten i nie wiem, czy nie wrzucić... O Jezu, ale trzasło. E, nie wiem, czy nie wrzucić po prostu paru odcinków, na przykład dwa odcinki dziennie. Chociaż daily cały czas jest. Dzisiaj wyszedł poradnik, a ten odcinek wyjdzie w piątek, mi się wydaje. E, te trzy odcinki, które nagraliśmy, Miki, pamiętasz, nie? Z tego, z Water i Waterboya. To nie wiem, kiedy się pojawią.
Tak.
To nie wiem, kiedy się pojawią, bo szczerze nie mam pojęcia, jak ja to chcę zmontować, czy w ogóle. W sensie montaż montażem i fajnie by było to zmontować, tylko że przy, przy, przy tych reklamach, co tam się wyświetlały, były takie głupie sceny i takie śmieszne, że nie wiem, czy ja to chcę montować, bo wyszło śmiesznie. Ale no, niestety.
No tak, bo nadal jest zmontowania śmianko, nie zaśmiej się challenge znaczy.
Nie wiem, czy to w ogóle wrzucać. Dziwnie to wyszło dla mnie, jak to obejrzałem od nowa. Ale może, może to ten, może to zmontuję w końcu. Ja to po prostu jestem leniwa kurwa pała i mi się nie chce. Poza tym czasu ostatnio nie mam.
<laughs> Żeś spadł, kurwa, z wysokiego miejsca. A, ej, a czemu ta spawnerka, w sensie ten, y, creeperów nie działa? W sensie ty tam cały czas... Y... O, ale ci telefon zawibrował.
Tam musisz awczyć i walić z miecza, czekaj. Polecę ci.
Dobra, czekaj. To ja, to ja tutaj już jestem.
Ziom. To musisz być na dole, nie?
To ja już tu jestem.
Też mo- m- znaczy możesz być na dole, bo y, to jest już tak nisko, że też możesz awczyć i.
Tutaj.
Poza tym, no.
Super, że mam mieczyk. Zapomniałem mieczyka wziąć. A nie mam z grabieżą.
Najlepiej... A, dobra. Nie.
A nie, czekaj, a zobaczę, czy mam z grabieżą. Muszę aż zobaczyć, bo nie pamiętam do końca. Ale możliwe, że nie mam. Bo wszystko pokładam do takiej jednej skrzynki, żeby tą lawę poprzewozić. Mam grabież. Jak się, jak było po angielsku grabież, bo nie jestem pewien.
Looting.
Looting. No to nie mam lootingu. A mam na przykład na jakimś innym mieczu? Nie mam. A nie by było mieć looting. Zobaczę, czy tutaj w tych księgach nie mam lootingu. To może bym sobie nałożył. No jakiś. Serio nie mam ani jednego lootingu?
Są.
Ja pierdzielę. Dałbyś jakiś miecz z lootingiem? Masz jakiś?
E, Nie mam właśnie już e, lootingu, bo to mi się w- wyłowiłem chyba.
Hmm. Dobra, to al...
Albo jeszcze gdy osadnicy byli.
albo gdzieś u kogoś znajdę, albo myślę nad tym. Na przykład na żelazny bym sobie dał po prostu. Muszę trochę e, expa mam, więc to raczej nie będzie problem. A nie, nie mam expa. No właśnie, muszę po Endermany lecieć. Powybijać. A mam... Gdzie jest mój mieczyk? Dobra, zostawiłem go tutaj. Już pierdolnika bym zostawił. E, Okej, to co tutaj miałem zrobić? E, dobra, bierzemy książki. E, gdzie tu jest? Tutaj jest lapis. I zobaczę, czy jest looting. Cyk, cyk. Dobra. Nie ma. Dobra. No to lecę po expa.
No.
Ogólnie też powiem wam, że nagrywanie mi się nie tyle co nudzi, tylko bardzo powtarzalny jest. I ogólnie ja nie mam, bo mam ostatnio gram w gry, które no niestety muszę grać z kimś, a Wiedźmina nie będę nagrywał, bo lamię w Wiedźminie. <laughs> Dopiero... O kurwa. Spieprzaj! Spieprzaj! Dobra. I cyk siekiery. O kurwa, nie zabiję mi siekiery na hita? To takiej mocnej?
Pyk. Ej, co? Jakie? No, ten gaz jest jakiś zjebany, czy ja jestem zjebany? No, w końcu. Dobra. E, tak naprawdę Who's Your Daddy miałem ograć i Portala dwójkę z Szymkiem, ale <laughs> on nie odpisuje czasami. Poza tym teraz y, będę miał urodziny, siostra do mnie przyjedzie z zagranicy. E, w sensie wtedy, kiedy to widzicie, to jeszcze dzień przed właśnie tym. Myślę, że nagram z nią jakiś odcineczek śmieszny. Albo na przykład z moim szwagrem. No pełno pomysłów na filmy, tylko powiem wam tak, żeby one dobrze wyszły, muszę mieć po prostu dobre możliwości wykonania. A niestety u mnie to jest taki problem, że ja kiedy coś wykonuję, to nigdy nie wychodzi mi to w stu procentach dobrze. To tak jak na przykład z tym e, odcinkiem, pamiętam, e, co, to jakiś to był odcinek, ale nie pamiętam. Ten, co chyba wczoraj z Dicey Dungeons nagrywałem. No to też nie wyszedł perfekcyjnie. Są e, na przykład rany w Isaacu, które też nie wychodzą według mnie perfekcyjnie. Bo na przykład e, dostaję ten damage czy coś. I mi się wyd- i nagrałem właśnie odcinek z Isaaca. Nie wyszedł najgorzej, ale nie wyszedł najlepiej. Bo wyszedł dobrze. Odblokowałem sobie alternatywną postać, nie? Ale przegrałem, niestety. I to jest właśnie problem, który ja mam. I nie to, że mi się nagrywanie nudzi, czy coś, czy będzie przerwa. Daily cały czas będzie trwało, przez całe lato, cały czas będzie daily. Więc nie myślcie sobie, że na przykład nie będzie daily, bo będzie daily, bez problemu. To będzie cały czas. I wydaje mi się, że to nawet lepiej, że robię daily, bo nie, wy, nie wybiło mnie to daily, ale daily nie zawsze wybija. Bo niektórzy mówią, że o, daily to jest sposób na wybicie. A to nieprawda, to algorytm musi polubić twój content i tyle. A to, że algorytm praktycznie połowy filmów nie lubi, to już inna sprawa. E, no, pff, ja tu na farmie spróbuję tego lootinga tutaj ogarnąć. E, ogólnie też powiem wam, że na tym serwerze spędzam mniej czasu, ale myślałem o stworzeniu jeszcze nowego serwera, płatnego. E, z Bedwarsami, ze Skywarsami, z takimi rzeczami, który byłby premium i non-premium, tylko non-premium musielibyśmy wymyślić logowanie. Ale Bedwarsy byłoby ciężko zrobić. I na przykład, żeby nie lagował, bo no, są serwery, w których my byliśmy i dosłownie mnie tepało, patrzcie, zaraz wam y, pokażę. E, tylko jakby tu pokazać, teraz tak myślę. E, tutaj na górze nie ma Endermanów? Nie ma Endermanów. To sobie mogę tutaj przeskoczyć. Patrzcie, ja na przykład chcę skoczyć tu i tam mam łóżko moje, bo biegną przeciwnicy. No to ja skaczę i mnie cofa znowu tutaj. No to to jest jakieś głupie i to są serwery, które nie powinny tak grać. A Miki się w ogóle wyłączył. <laughs> Bo napierdalałem cały czas słowami. <laughs>
Tak.
Trochę się zagadałem za bardzo. No ale tłumaczę tutaj ogólnie. A ty, Miki, co tam?
No zagadałeś się, to prawda.
No. A ty, Miki, co tam ogarniasz teraz?
Y, No nic, ty szukasz lootingu do bicia tych creeperów, nie?
No jasne. Jest tu jakiś...
Dobra, no nic, to ja sobie polecę.
Nie ma żadnego lootingu.
To ja polecę sobie wykładać dirta ten, y, do farmy pryzmarynu.
Spoko. O kurwa, ale jebum. Aha, nadal jest trzydzieści. Trochę tutaj rozwalę. Okej. Może teraz będzie. Gdzie tu jest książki? Tu są książki. Nadal nie ma. Dobra, teraz może? Nie. Power dwa, Power jeden, Blast Protection. O, już nie działa. A działa. Sharpness, kurde, no. Że akurat sharpness, no ale dobra. Co to był za helikopter, czy jakieś strzelanie z czegoś? Lol. Brzmiało, jakby ktoś, ktoś z czegoś strzelał, ale to w grze chyba.
To nie u mnie.
Ale jaja, ej, to na nagraniu to... Ale jojo, ale to brzmiało dziwnie. Same protection i blast protectiony, bez przesady. Niepotrzebne mi są. Walić to. Muszę sobie expa najpierw nabić. O, ale ich tu dużo, tych endermanów. Ile F P S-ów? sześćdziesiąt. No to ładnie. I tak, i tak. O, ale exp. Leć exp. Tak. Tak. Dobra. I wielu was pewnie ciekawi, czemu nie montuję odcinków. I już śpieszę z wyjaśnieniem. Ja jako iż nagrywam gameplaye, dla mnie montowanie odcinków jest strasznie problematyczne, gdyż nie wiem, co wyciąć. Jako iż jestem początkujący, nie za bardzo wiem, czy wyciąć jakąś scenkę, czy nie wycinać tej scenki, czy coś innego z nią zrobić, czy nie wiem, nadać jakiś efekt. To jest ogólnie też problem w tym, że ja montować nie lubię. Niestety to nie jest dla mnie montowanie. I nie, nie szukam montażysty. E, wydaje mi się, że po prostu montowanie nie jest dla mnie. Jak na razie nie będę zbytnio montował. Jedynie odcinki, które mi się na przykład przerwały gdzieś w połowie, to na pewno będę nagrywał, no bo w końcu musiałbym nagrać, co nie? Ja chyba będę musiał użyć raz tego, bo no nie ma szans, żebym... Dobra, walić to. Jeszcze muszę nabić sobie. Ogólnie też... E, ogólnie też mi się wydaje, że o wiele, trochę za dużo gier mam i nie wiem, co tak naprawdę nagrywać. Ponieważ Ponieważ mam za dużo gier, no i... <laughs> No i ogólnie też nie wiem tak naprawdę co nagrywać, a nagrywam cały czas to samo. Gdyż nie mam pomysłów. Mam pomysły, znaczy się, ale nie gram ostatnio w ogóle gry typu Team Fortress, C S, po prostu takie gry mi się znudziły. Za dużo w nie grałem i mi się znudziły. Wyjątkiem jest Isaac, ponieważ tam mam sto trzydzieści godzin około, a nadal się nie nudzę. W sensie czasami tak, ale to już bardziej wtedy, kiedy się na przykład wkur-, wkurzę. E, no i dlatego niestety nie montuję, dlatego też te odcinki wychodzą takie, jak wychodzą. No i tak właśnie wyjaśniłem, więc chyba to na tyle. No nie zdążę, nie, nie no, ja muszę iść teraz się jeszcze umyć, ja zaraz yy, idę też spać, no bo praca sezonowa, no to jednak jak od piątej rano zaczynamy, no to jednak trzeba długo spać. Więc zaraz się zabiję. O, teraz się zabiję. Teraz się zabiję, lecimy na green screena, mi się wydaje, więc teraz skończę ten odcinek. No niestety muszę się jednak wyspać, bo ostatnie dni to jest po prostu koszmar z tym moim wyspaniem się. Nie wiem czemu, ale się nigdy praktycznie nie wyśpię. Więc, e, czekajcie, o, tak będzie idealnie. Miki, lecisz do green screena? A, ty już jesteś, dobra.
<laughs> Tiam.
Okej. Więc e, to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Na razie.
Ja nic nie widzę, patrz.
<laughs> Ja. Dobra, to na tyle na ten odcineczek. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Na razie. Cześć.
Cześć.